I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z, oczywiście, Call of Duty Modern Warfare. W dzisiejszym filmie sobie porozmawiamy, porozmawiamy o perkach, które będą w grze na start, na premierę. Obecną chwilę jest y, szesnaście ich, lecz oczywiście może to ulec zmianie, może być ich mniej, może być ich więcej i tak dalej, i tak dalej, ponieważ wiadomo, gdy już gra wyjdzie, będzie w pełni e, oczywiście skończona i wtedy otrzymamy pełny produkt gry. Będziemy wiedzieli dokładnie, jakie, jakie mm, perki są w grze, lecz na daną chwilę jest szesnaście, między innymi pięć w jakby pierwszym slocie, y, w, y, pięć w drugim slocie i sześć w trzecim slocie. A więc zaczynamy od, oczywiście od pierwszego slota, w którym jest pięć perków. Pierwszy perk to jest y, o nazwie Double Time i ten perk y, potraja twój sprint, więc y, normalnie oczywiście biegniesz tam kilka sekund, męczysz się i tak dalej, a to jest oczywiście y, potrójnie, potrójny sprint, więc dzięki temu, gdy będziesz używał ten perk, będziesz potrójnie biegał i gdy zabijesz przeciwnika, twój y, sprint zostaje resetowany, czyli y, odnawia się natychmiastowo, więc to jest bardzo dobre, y, bardzo dobry moim zdaniem perk. Drugi perk to jest, y, który się nazywa E O D i tutaj ogólnie to jest jak Flakjack z Black Opsa, czyli otrzymujesz mniejsze obrażenia y, granatów, eksplozywnych ogólnie ogień i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Claymory, Proximity Mines właśnie, które są w grze i, i na przykład C cztery, więc to takie wszystkie, wiecie, equipmenty, które, y, no, które sprawiają wybuch i tak dalej, ogień, więc y, będziesz oczywiście wtedy mniej, y, będziesz bardziej odporny na, na tego typu wybuchy. Kolejny perk to jest Scavenger, no nie, nie ma co tu tłumaczyć, no, za każdym razem, gdy zabijesz przeciwnika, z niego wypada amunicja, dzięki, dzięki temu możesz podnieść amunicję i, i tak naprawdę nigdy amunicja ci się nie kończy dzięki temu perkowi. Kolejny, kolejny tutaj e, perk jest to, y, nazywa się Tracker, czyli jakby śledczy, wiecie. I właśnie ten, ten perk jest strasznie podobny do, też do Black Opsa cztery i ten perk ogólnie sprawia to, że trzydzieści procent szybciej poruszasz się kucając. I drugą możliwość, którą daje ten perk, jest to y, widoczność śladów przeciwnika. Nie wiem, w jaki sposób, czy będzie jak to w Black Opsie y, trzy, że ślady były takie czerwone, raczej nie. Nie wiem, w jaki sposób to będzie zrobione, lecz y, tak, to jest druga opcja tego perka, że po prostu będzie sprawiał to, że będziesz widział ślady dosyć wyraźnie. Kolejny tutaj perk jest to ostatni z pierwszego slotu i to się nazywa Tune Up i tutaj ogólnie no, zwiększa tak naprawdę o pięćdziesiąt procent yy, tam ładowania wszystkich takich equipmentów, granatów i tak dalej, ponieważ prawdopodobnie e, jakby granaty, flashbangi i tak dalej, miny będą na cooldown, czyli za każdym razem, gdy użyjesz, e, to będzie sprawiało, że to się oczywiście szybciej ładuje o pięćdziesiąt procent, więc to jest nawet, nawet spoko perk. Dobra, przechodzimy do drugiego jakby slotu perków i tutaj też mamy y, Pięć perków, między innymi pierwszy perk to jest Ghost, no każdy chyba wie, co to jest za perk, yy, brak widoczności dla przeciwnika na radarze oraz gdy zabijesz przeciwnika, yy, nie ma, nie ma pokazane gdzie, gdzie, on, gdzie go zabijesz i tak dalej, wiecie, wiecie, tej takiej małej czaszki, która właśnie pokazuje, gdzie umarł sojusznik. A więc kolejny perk to jest Hardline, o którym wczoraj wspomniałem. Jest to właśnie perk, który sprawia to, że wszystkie killstreaki kosztują o jeden mniej, o jedno mniej zabójstwo, więc to jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajny perk, chociaż no nie wiem, jeden kill tak, tak trochę słabo, fajnie jak było z dwa, <laughs> ale było w sumie zbyt dobre, prawda? Kolejny perk to jest Kill Chain i tutaj ten perk sprawia, że kille, które zdobędziesz poprzez zabijanie używając killstreaków, czyli e, na przykład użyjesz helikopter, ten helikopter e, zabije trzy osoby i właśnie te trzy killstreaki będą się liczyły właśnie do kolejnego killstreaka, czyli w tym przypadku oczywiście bez tego perka nie zdobędziesz kolejnego killstreaka, lecz z tym perkiem e, właśnie wszystkie kille zdobyte poprzez e, oczywiście killstreaki będą się liczyły, wiecie, o co chodzi. A więc e, kolejny perk to jest e, Overkill i właśnie to jest perk, który sprawia to, że możecie nosić przy sobie dwie główne bronie, czyli nie musicie mieć dodatkowej oraz głównej, tylko po prostu możecie mieć dwie główne karabiny, na przykład S M G albo snajperka i nie wiem, rakietnica, wiecie, o co chodzi. Kolejny, kolejny tutaj perk jest to Restock i tutaj ogólnie jest opis tego, że w mniej niż trzydzieści sekund zostanie załadowany equipment, czyli granaty i tak dalej w mniej niż trzydzieści sekund, więc to jest dosyć, dosyć no, dobry perk, jak tak na papierze wygląda dosyć, dosyć spoko, ale zobaczymy, jak będzie w praktyce, prawda? I tutaj wchodzimy już na ostatnie okno, między innymi perk trzy, slot trzy. Tu mamy sześć perków. Pierwszy perk to jest Amped, czyli e, szybciej możesz zmieniać bronię oraz ładować szybciej e, R P G i tak dalej, wiecie, bazukę. Kolejny perk to jest taka trochę maska taktyczna, między innymi ten perk się nazywa Battle Hardened i ten właśnie perk sprawia to, że otrzymujecie mniejsze obrażenia poprzez flasze i M P i tak dalej, i tak dalej, więc właśnie ten perk sprawia to, że po prostu jesteście odporni na flesze i tak dalej. Kolejny perk to jest Cold Blooded, no ten perk już był w poprzednich Call of Duty i tym razem w Call of Duty Modern Warfare będzie sprawiał to, że niewykrywalność przez system celowania A L i optykę termiczną, zabezpieczanie przed migawkami granatów, więc to takie powiedzmy trochę jeden ze słabszych perków, jak miałem powiedzieć. Kolejny, kolejny to jest perk Wysoki Alarm i to jest ogólnie generalnie paranoja z Black Opsa cztery. Po prostu dostajecie mały taki alert, małe powiadomienie, że ktoś was widzi, ktoś was celuje, na przykład ze snajperki i tak dalej. Więc no, opis tego perka jest: twoja wizja pulsuje, gdy widzą cię wrogowie poza twojego widoku, więc gdy, ich ty, gdy ty ich nie widzisz, a oni ciebie widzą, ty dostajesz powiadomienia, czyli na przykład ktoś z tyłu celuje, ze snajperki w ciebie, y, wiecie, z tyłu tego nie widzisz, wiadomo, no to dostaniesz, wiadomo, wtedy powiadomienia. To jest, to jest nawet, nawet spoko perk, ja lubię takie perki, które powiedzmy pomagają nie zginąć z zaskoczenia, wiecie, y, od pleców i tak dalej, czy, czy z noża, z, wiecie, jak ktoś wyjdzie zza drzwi czy coś i was zadźga, <laughs> wiecie, z zaskoczenia, ponieważ miał przewagę, bo was zaskoczył, tak naprawdę na przykład nie jest od was lepszy, tylko po prostu miał przewagę, ponieważ was zaskoczył. Ale dobra, kolejny, kolejny perk to jest y, Shrapnel i tutaj y, pomiot z dodatkowym kawałkiem śmiercionośnego sprzętu. Wybuchowe obrażenia sprawiają y, regenerację zdrowia. To jest generalnie właśnie, że, y, że gdy używacie granatów, y, przeciwnicy otrzymują większe obrażenia od tych granatów oraz, y, oraz po prostu nie będą w stanie tak szybko zregenerować swojego życia, tak jak i na przykład regenerują, gdy um, dostaną ostrzał z broni, lecz gdy z granatów, no to ich opóźnienie regeneracji będzie y, wolniejsze. Kolejny perk i ostatni to jest y, Spotter i tutaj zobacz wyposażenie wroga, czyli to jest taki engineer z Black Opsa cztery, czyli widzisz przez ściany wszystkie takie wyposażenie wroga i tak dalej, jakby wiecie, system trophy, T P i tak dalej, więc patrzą, ej, a i możesz jeszcze nawet um, oznaczać te przedmioty celując na nie i patrząc dzięki temu, y, każdy z twojego teamu będzie widział te, te rzeczy przez ścianę, więc to jest takie <laughs> trochę dziwne, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie oczywiście w praniu wszystko, wydaje się trochę dziwne, prawda? Tak czy inaczej, to chyba wszystko na dzisiejszy film. Ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przekazałem wam dzisiaj jakąś ilość informacji. Sorry, że te filmy są takie, wiecie, grupowane na perki, killstreaki i tak dalej, lecz po prostu nie mam czasu zbyt dużo, żeby teraz robić te filmy, a chcę, żebyście coś mieli, wiecie, codziennie, codziennie jakąś nową informację, jakąś nową, żebyście coś, czegoś się dowiedzieli. Tak czy inaczej, zostaw lajka oczywiście, jeśli ci się spodobał ten film, jeśli pomogłem. No i subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymywać najnowsze informacje w Black Ops cztery oraz generalnie w Callofduty, tym razem ModernWarfare. No, jak już mówiłem, tym razem będziemy wiele, o wiele więcej otrzymywali e, filmów na temat ModernWarfare, więc no, przygotuj się na to. No i subskrybuj, jak już mówiłem, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach. Na razie, Makler out.
Pre-order and get early access to the open beta.